Siemano, siemano i z tej strony Mexicano. <clears throat> Kto nie oglądał poprzedniego odcinka, to powiem wam w skrócie. Muszę pozbyć się tutaj tych panów i muszę to zrobić po cichu, bo w poprzednim odcinku, słuchajcie, jakbym zaatakował gniazdo os. Tak to wszystko się odbyło. Są tu wilki, są tu... Tu jest wszystko. Są cholernie czujni. Chyba dlatego, że naćpany taki ten gość. Może dlatego taki czujny. No tu jest wszystko. Po prostu tu jest wszystko.
And I will kill, and I will sacrifice in the name of the Father and the project at Eden's Gate.
Aha. Mamy łuk i nie boję się go użyć. I trzeba to robić wszystko tak po cichu. Poza tym baza jest, słuchajcie, tak kurczę. Co tu pobiegło? Wilk. O matko. Wilki <laughs> jakieś. Więc słuchajcie, <clears throat> waliłem, waliłem i waliłem i waliłem ich. Zbrakło mi amunicji. Siedziałem w klatce niedźwiedzia i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No i w końcu mnie roztrzaskali. Skąd ich się tylu nagle nabrało? Podejrzewam, że dlatego, że uruchomili ten alarm, ale ja nie wiem, czy ja zdołam te alarmy
Foolishly, I believed them.
usunąć, czyli wyciszyć posterunek tak,
I know the truth.
żeby te alarmy...
Something is coming.
Ten coś tam skacze. Czego on tam skacze, ten wilk? Niedźwiedź jakiś, wilki, niedźwiedzie. Nie można zrobić ruchu, słuchajcie, i wstać, ponieważ oni są tak cholernie czujni. Do tego jeszcze jest helikopter oczywiście. W nagrodę dostajecie helikopter. Kurna, tak zablokowane. Więc no, miejsce jest dość trudne. Ojejku, tak fajnie już widziałem tutaj. Już widziałem coś, już coś widziałem, coś ważnego. Co by mogło mi ułatwić. Czy uda mi się to ustrzelić?
Chyba jedną latarnię mamy z głowy. Przynajmniej jak wyciszymy te latarnie, to może nie zjawi się cała brygada świrów. Wilki też szukają. A tu mamy drugą latarnię. Skąd możemy ją strącić? Nie mam pojęcia zielonego. Na razie jej nikt nie uruchamia, ale jestem pewien, że ktoś idzie zbrojny. Idzie zbrojny na górę. Dokąd zmierzasz, przyjacielu? Ojej. No, zbrojni tak kończą zwykle u mnie. Musimy... O kurna. Włącz alarm. Jeszcze nie włączył. O kurna. Oni mnie zaraz zobaczą. Włączył alarm. A jak? Już mnie zobaczyli. Ja pierniczę. Pocałuj tam mnie w nos. No to będziemy mieli helikopter znowu na tym. Kurna, ale rzut piękny zrobiłem po prostu. A, ten skubaniec tam wlazł na tą. Oh. Vipa kultu zapisał? Jakim cudem ja go zabiłem? Czym? Przecież to tylko wilk tutaj. Wilk, bezpański wilk.
No weź i zejdź tam, kurna. Dobra, można to zrobić inaczej. Niestety trochę to potrwa. Ale dobra. Skręćmy mu kark. O Jezu, taki gruby już jestem między drzewami, nie przyszedłem tymi. Strasznie przytyła ta postać. Dobra. Skręćmy mu kark. On tak tam fajnie stoi i czeka. Jezus, jakie koło ja zatoczyłem. Co najmniej jakbym, nie wiem. A, on jeszcze tam dwa wilki ma. No wiecie, to poszedł sobie. On se poszedł. To my... Kurna, obierzemy ich taktykę. Heh. Tylko że ich, kurna, nie ma teraz. Gdzie wbiegnie? Tu. O, jaki peszek! Psy się pogryzli, patrzcie tam, o. No dobra. No to mamy helikopter. Tak jak myślałem. Zostały się dwa wilki. Ciekawe czy... O Jezus, nie, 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 nie! Kurwa. <laughs> Szajse, kurna. Bierz piłkę. O. Dobra. Już się pozlatywali już panowie. Ale jestem w miejscu znowu. Obsranym. Trzech. Ale dobra, przynajmniej mamy ammo teraz całe. Zdecydowanie większa szansa. O, jak mi przyjdzie tu zbrojny, to ja już leżę.
O kurna, widzieliście go? Nie mogłem go kurna strącić. Tym razem może się uda. Sorry, że nie strzelam z łuku, ale tutaj fiku miku z łuku nie ma jak strzelić nawet. O, przyjechali jeszcze. Kurna.
Plagued by a cancer.
Dobra, rzucaj. O kurna. O kurna. O kurna. Skąd to? Jezus, leżę. Leżę, leżę i kwiczę. I spieprzam. Spieprzam znowu. I znowu to samo. Słuchajcie, znowu to samo. Znowu to samo. Utknę gdzieś tu. Utknę gdzieś tu, nie wiadomo gdzie. Spieprzamy w góry. To będzie dobry numer. Dzida w góry. Dzida w góry. Jezus, się chata pali, Boże. Oż, ja to przeżywam. Co ja mam? Nic nie mam. Nożem tego nie załatwię. Pali się las, kurna, co tu się dzieje? Kurna. Dobra, mam ich oznaczonych, to już jest coś. Kurna, jeszcze lepiej. Ten helikopter mnie roztrzaska, zobaczycie. A Jezus, dobrze, że żyje. Fu, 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 się porobiło.
Zdobędę to, choćby nie wiem co. Ten pieprzony helikopter mnie wkurza. Dwa! Dwa <laughs> helikoptery, Jesus. To jest bardzo poważna misja. Nie mam z nim szans. On schodzi czy wchodzi? O kurna. Nie wiem, co się dzieje, ale jestem po prostu otoczony. I helikoptery, i wszystko. Ja tego chyba nie przejdę. Jezus, Wietnam, kurna, czy co? To jest jakiś koszmar. No tak, to jeszcze mnie nie obsiedli. Chociaż jednego, żeby strącić, co? Grubo. Zostało się dwa helikoptery i zbrojny, czyli kurde, normalnie taką mam rozrywkę teraz, że aż dzień mnie zastał w tej grze. Tracę amunicję, jak nie rozwalę helikoptera tym. Atakujemy. Żeby można było go kurna. Chodź ty dziadu jeden. Żeby można było go kurna zestrzelić, no. Z tego helikoptera jakoś zdjąć chociaż jeden. No, spokojniej by było, nie?
O, a tu w tym helikopterze zbrojny siedzi jeszcze lepiej. To już jest, kurde. Coż to za baza? Nie mam... To z łuku nie strzelę w nich. Dobra, idziemy na żywioł. Musimy przede wszystkim wyczyścić tutaj te pole. Piękny strzał. No to została się sama śmietanka. <clears throat> Dwa helikoptery i jeden z tarczą. Tarczownik. O kurde. O ty w dupę. Kurna. Ja cię nie pierdzielę. W dupę se wsadźcie tą grę. 17 minut wojenki. Muszę zniszczyć koniecznie te zasrane alarmy. To jest misja po prostu nie do ogarnięcia. I łuk tu nie ma nic wspólnego z tym wszystkim.
I was brought here under false
O ile tych typów da się rozwalić, to
fed lies about
potem ta cała śmietanka trzeba być w środku,
Foolishly, I believed them. But now, after the great generosity they've given me, I know
trzeba mieć po prostu wyrzutnie rakiet. Takowej nie posiadam, ten odcinek też będzie długi, ale to jest pierwsza taka naprawdę trudna baza, z którą, no, powiem wam szczerze, sobie nie radzę.
the only way forward is strength.
O, a ten wujuje z psem dalej.
He will give us each other in the coming hope.
Ten sobie chodzi.
Left. He will make us strong. My name is Deputy Stacy Brad
I te... Jeszcze żeby nie te psy. A oni tyle tu łażą i łażą i łażą i łażą. I te ich łażenie nie ma końca. Nawet jeżeli roztrzaskam to, o ile trafię w ogóle. I tu by się przydała snajperka, a nie łuk.
Muszę coś wymyśleć.
My name is Deputy Stacy Pratt of the Hope County Sheriff's Department.
Tam można wejść do tej dziury. Ale co nam to da?
To apologize for the harm inflicted on the people of Union Gate.
Nic nam to nie da. Bo jest drugi alarm.
I never wanted any of this to happen. I was brought here under false
Kurde, jakiś pomysł jest, słuchajcie. Tylko trzeba trafić w ten alarm.
seed and his family.
A jak ja mam w niego trafić z takiej odległości?
Now, after the great generosity they've given me, I know the truth.
Jak ja jego nie widzę? A dobra, widzę.
And if we do not prepare, we will perish. The world is plagued by a cancer of weakness. The only way forward is strength.
Poszedł.
Jacob Seed will give us that strength.
Chyba poszedł, nie?
He will give us the means to protect coming hope.
Poszedł, dobra. Mam plan na te alarmy, słuchajcie. Trzeba by było tak od razu.
My name is Deputy Stacy.
Tylko czemu idę tędy? Nie mam pojęcia. Jak tamtędy z drugą stroną jest bliżej. A mianowicie mam zamiar się zapuścić do tej dziury, przejść przez dziurę, złapać... Oż ty... Przez ciebie mnie wykryją, pajacu. Jeszcze kurna.
Stacy Pratt of the Hope County Sheriff's Department. I want to apologize for the harm that I helped
Nie można dopuścić, żeby mnie wykryli, a jednocześnie
I was
ja muszę wykryć ich. To jest to, co mnie interesuje.
and fed lies about Joseph Seed and his family. Foolishly, I believe.
A to jest w jednym miejscu, tylko mogę zdobyć to. Tylko w jednym miejscu mogę to zniszczyć. W dziurze. Muszę poszukać dziury. Dziura w całym. Więc plan jest taki, przejdę przez dziurę, wylazę w tym cyrku ogrodzonym dookoła, gdzie są dwa wejścia i na cichacza się podkradnę. To jest mój plan. Tu jest gdzieś dziura. Tu była dziura. Jest i dziura. Plan jest całkiem dobry. Przy okazji mogę go zdjąć, ale zaraz alarm. Już myślałem, że ten idzie kurde przez dziurę. Byłoby to niemożliwe. Taki jest plan. A oczywiście gra mi ten plan pokiereszuje tak, ponieważ oczywiście pewnie zrobi się straszny duży ruch, jak będę chciał.
O, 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 widzicie? A jak szybko pobiegł. No nie mówcie, że on tu wbiegnie.
Nothing's gonna save you now! Let's go!
No i szlag by trafił. Mówiłem, jak oni mnie... Ja mam zero amunicji, czajcie? Ja pierdzielę. No włączę alarm bankowo. Jak oni wyczaili mnie, że ja tu jestem? To jest nierealne. I dlaczego ja nie mam amunicji w ogóle? Jak ja mam bez amunicji wojować? On się zawiesił, chłop. No nie mam nic. Chyba pięściami. 11 strzałów. A ty, pajacu, nie umiesz kucać. I to jest twój błąd. <laughs> Patrzcie, cały magazynek wywaliłem. Ranny. No i jest alarm. Kurna. O, w dupę granat. Może to jest jakieś... <laughs> Może to jest jakiś sposób. Przeszukajmy. Chodź, kurna. Co pękasz?
Jest nieźle, co? O, się zjeżdża, śmietanka się schodzi. Jesteś zbrojny? Dobre, co? Może to jest jakiś sposób? O, w dupę jeża. Dlaczego ja mam za... Kurna, nie mogłem przejść. Nie mogłem przejść. Rozumiecie? Fuck it. Muszę zajarać. Zapraszam do kolejnego odcinka przechodzenia tak cholernie głupiego miejsca.